Mamo!
Mamy bejziki. Daliście radę, jesteście odważni. Nie, nie ma sensu.
Nie jest tragicznie, dobra.
Nie, więc możesz jechać. Anna sprawdza marchewkę. I teraz muszę wejść na górę. I ruszamy. Dzisiaj jedziemy do Santa Pola.
Rowery nie są przypięte.
Są przypięte rowery. I wyjeżdżamy z kempingu naszego.
Cały dzień w Luna Parku. To wesołe miasteczko.
O, idzie pani szefowa kempingu chyba. Tak, to ona. Bardzo sympatyczna pani. Bardzo ogarnięta.
Ale machaj.
O, wyjedziemy czy nie wyjedziemy?
Wyjedziemy jakoś.
Wyjedziemy, zmieścimy się.
Tak, ale piękny Mercedes.
Cześć!
Na pewno czteroosobowy, bo jak żeby inaczej.
Tutaj kartę mamy. Do wjazdu i wyjazdu. Szlaban się otwiera.
Tylko sama karta go nie aktywuje, trzeba najechać samochodem, żeby wiązka się wzbudziła taka indukcyjna. Także raz próbowałem, się nie otworzyło. Dobra, i możemy jechać.
Kakaj? Kakaj?
A teraz słowo praktycznego komentarza na temat rond w Hiszpanii. Ja jadę z lewego pasa, bo skręcam w lewo, tak jakby na rondzie. Ale nie oznacza to, że tutaj szanowny kierowca Citroena albo tej Toyotki, która będzie obok nas jechać, nie wpadnie na dokładnie ten sam pomysł, więc trzeba patrzeć na kierunkowskazy aut. Nawet jak nie ma kierunkowskazu, to i tak patrzeć się na zachowanie auta, ponieważ tutaj jeździ się troszkę bardziej dynamicznie i na wyczucie niż to ma miejsce w Polsce. Nawet w Bułgarii chyba mam lepsze wyczucie niż w Hiszpanii, jeżeli chodzi o ronda. Także jest to bardzo takie, no na czuja trzeba jechać, bo to można się zdziwić mocno.
Odczucie.
Już nie wspominając o rondach w Walencji, które w ogóle są poza wszelką skalą.
Tak, ronda w Walencji, 6 pasów, 7, jedziesz dowolnie, tak jak czujesz, tak jedziesz.
7 nawet.
I o dziwo, wypadków jest tutaj bardzo mało.
I już jesteśmy na tej głównej drodze. Także no tutaj już można się kierować Googlem, prawda? To już jest główna droga.
Tak, tu już jesteśmy ok. To jest N332.
Iza stwierdziła, że taki samochód mamy w Hot Wheelsach. W sumie podobny kolor. A tutaj mamy park rozrywki.
To z tego się.
Tutaj ile flamingów, zobaczcie. I właśnie wjeżdżamy na parking.
Klepisko.
Klepisko. Ale w sumie jest całkiem sporo miejsc, także zaparkujemy. Jest godzina 12:47. Od 12 jest czynny Luna Park. No, na co idziecie pierwsze?
Chyba te trampoliny, nie, dmuchaniec lub ciufcia, nie wiem. Trampoliny.
Idziemy do wejścia, a tutaj kolejeczka, także będziemy musieli chwilę poczekać. Tutaj mamy cennik. Także Iza już będzie za 21, Filip za 19, a Anna zobaczymy, czy się uda, bo Anna ma 89 cm, więc teoretycznie powinna być bezpłatna, ale no nie wiadomo. Tutaj przy kasach, a tam jeszcze jest miarka. A tutaj mamy plan całego parku. Mamy już bilety, zaraz wchodzimy. Mieliśmy mały problem z Aną, bo Anna chciała koniecznie opaskę ściągać, ale jak ściągnie opaski, to już nie wejdzie. I dla nas są basic, mamy tylko wejście, nie będziemy jeździć, także.
Piecząteczka będzie dla. Okej.
A?
Okay. Thank you.
Dobra.
Mamo!
Ty masz.
Mamy basiki. Zobaczcie, jakie tutaj dekoracje świąteczne. Właśnie pociąg odjechał. Iza u góry jest. No na tym niestety Iza jest za wysoka, bo 1,30 m maksymalnie. O, tutaj pani mierzy.
Cześć Filip! Poszli, zobaczymy. Oj, zamek strachów straszny był, co?
Ale to w złą stronę.
Daliście radę, jesteście odważni.
No i Filip nie może, Filip nie może.
Anna z Filipem, tak.
Ona jest zadowolona.
Anna ma ogólnie 89 cm i tak i pół. I ogólnie weszła na bilet bezpłatny do 90 cm. No ale tutaj puknęła w poprzeczkę, więc ją wpuścili, bo tutaj trzeba być minimum 90 cm. No i tak jej się udało. Teraz czekamy chwilę, bo Filip musiał skorzystać z toalety. No, dawajcie. Ale ciężko się po tym idzie, bo to się rusza wszystko. A, akurat Izy się nie rusza. Teraz Filip będzie. Uuu. Filip już wyjeżdża. O, i Iza właśnie. O, cześć Filipku. I Iza. O, i jak było?
Ale to było fajne.
Fajnie.
Ale to był czas.
I ustawiamy się w kolejce. Tutaj jest bez ograniczeń wzrostowych, także cała trójeczka sobie poskacze na trampolinę. Filip właśnie wszedł, pierwszy, buty ściąga. I zaraz będzie zapinany w uprząż. Teraz Maciek z Aną. Tu chyba nie idzie. Nie, nie ma sensu. To jest za mało. Teraz Iza idzie. Anna w zamian idzie jeszcze raz na małą karuzelę. W sumie to jest jej poziom. Ona się tutaj cieszy. Także nie ma co przeginać. A tutaj Iza jest właśnie przypinana. Teraz Anna w taksówce. Anuś, cześć! I tutaj tylko Filip da radę, bo jest od metra do metra 30, a Filip ma 1,19 m. Ekstra! Cały tor dla siebie, tak Filip?
To jest w ogóle do 1,50 m, także Iza rzutem na taśmę się zmieściła. No i Filip już też dołączył, także cała trójeczka sobie skacze. No pokaż, jak skaczesz, pokaż. Ekstra, jeszcze raz, hop. Dobra, dzieciaki już siedzą. Będzie rodeo. Filip będzie gonił Izę. Uwaga, ale zawrotna prędkość. I jak? Ale trzęsie. Filipa wierzchowiec taki nieokiełznany trochę jest. I co to pogan? 1,10 m, Filip wejdzie. I teraz muszę wejść na górę. Filip już zjeżdża. Tutaj. Cześć, Filipku. I tam już Iza. Uuu.
Ostatni jest najlepszy.
I jeszcze raz idą. Pani Izę zmierzyła, bo myślała, że ma więcej niż 1,50 m, ale Iza się mieści rzutem na taśmę. 2 centymetry ma. Iza siadła tam, gdzie najbardziej buja, a Filip tam, gdzie najmniej. Siedzą, gotowi do jazdy. Dobrze ci idzie!
Domi z Izą już siedzą w wagoniku, także będzie ciekawie. Ostatnie sekundy, Dominika z Izą już są w następnym wagoniku. Także o, zaraz się zacznie. Domi chce uciekać. Jej! Domi przeżyła, Iza przeżyła. Nie jest źle. No i jak było?
Możemy jeszcze raz.
Jest strasznie, ale nie jest tragicznie.
Nie jest tragicznie, dobra.
Nie, więc możesz jechać.
I jadą!
I jak było? Drugi raz?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale z tyłu jest gorzej, nie?
Głowę mi odcięło. O tak robię.
Izę tak szarpnęło w tył, a w ogóle z tyłu bardzo bardziej trzęsie. Także z przodu się przyjemnie jechało, a z tyłu tak średnio. No, a Anna ściągnęła właśnie swoją bransoletkę. Także Maciek musi pójść i poprosić. <laughs> No, tak wygląda bransoletka. Może niech jej na nogę dadzą albo coś. To nie wiem. Maciek zamawia frytki, bo już jest po 16. W sumie już trochę głodni jesteśmy, a Anna dostała opaskę na nodze. Cześć, króliczku. Na nodze masz piękną opaskę. Tak. Tutaj będziecie?
Co?
Tutaj będziecie?
Tak, tu usiądziemy na
Dobra, to ja z dzieciakami czekam. Bo my tutaj czekamy na gokarty. No, Filip idzie.
Wziąłem sera, żeby nie było problemu.
Już jesteśmy wszyscy przy stoliku i zjadamy.
Filipku?
I zajdzie na Extreme. Wpuścili Izę jako ostatnią. Anna sprawdza marchewkę bałwana. A tutaj mamy kolejkę do kulek. Także no tutaj to pewnie chwilę trzeba poczekać. A jednak to jest kolejka do Mikołaja. Już na dmuchańce lecą. Jeszcze z Aną. A tutaj mamy Kulki. To jest pierwsze piętro, parter, a tam jeszcze są dwa piętra. No i tutaj mamy tą atrakcję, która jest zamknięta, także no w zimę troszkę mniej jest. Chyba jedna albo dwie atrakcje są zamknięte. Ten cennik tutaj, gdzie frytki braliśmy, to jest otwarte. Cena frytek. I tutaj hot dogi. A tutaj mamy też hot dogi, jakieś inne rzeczy. I tam mamy cennik. Tutaj po środku parku mamy całkiem sporo miejsca, żeby sobie usiąść, pozjadać. A tutaj mamy scenę, chyba jakieś przedstawienia są. Ale nie wiedziałam, żeby tu coś się odbywało, no ale jest napisane, że są. Sporo jest też takich zabawek dodatkowych, chyba na 1 euro, z tego co Maciek mówił. Uuu, ale wysoko! I jak fajnie? Ekstra! A Anna tym razem z Izą na filiżankach.
Tyle są światełka.
Jak tutaj ładnie się zrobiło teraz, jak już słońce zaszło. Naprawdę mroźno. O i tutaj też są na monety koparki. I wyczekany przez Filipa minigolf. Iza tam też dostała patyk.
Takie alternatywne podejście, ale
<laughs> Filip gra jak w krykieta. A Filipowi się udało. Mi się też. A tutaj możemy watę cukrową kupić. Filip poszedł jeszcze raz na huśtawki łańcuchowe. A Iza poszła na spadanie. No, widać Izę.
Vive esta aventura llena de color y fuegos artificiales. En breves momentos en el escenario principal. ¿Te lo vas a perder?
I Filip sam wjeżdża. No szybko, ustaw się.
Si lo necesitas, yo estaré encantada de ayudarte con tus regalos.
¡Tachán! La lista de los niños buenos reparada. Podemos continuar con la producción, chicos.
O, śnieg! Wow! Ale czad! Ekstra! Wow!
My to pod spodem, nie?
Izuś, pokaż włosy swoje. Pokaż włosy. Do przodu. <laughs> Jesteś cała w śniegu. W sumie w pianie. Ja też, zobaczcie, ręce.
Jeszcze jest przymus, żeby się umyć.
Telefon, druga ręka. Włosy. Mam. A tutaj czekolada chyba. Zobaczcie, kolejeczka się ustawiła. A tutaj jest jeszcze labirynt. I Iza wchodzi, Filip już wcześniej wszedł. No, wskakuj. Fajnie? O, Filip przed chwilą zjechał, a Iza tutaj wchodzi. Ciężko, co? Iza w klatce, uwięziona. Jak u King Konga. Dobry, Filipku. Szybki jesteś.
Pokażę, jak się zjeść. Jest taka zjeść. I zjeżdżamy. Ui.
Anna, a ty którędy przełazisz? Pod zjeżdżalnią?
Jak? Gotowa? Czepek już masz? Zaraz będziemy jeździć. Iza już jest w gokarcie, jest w tym tutaj, o. Właśnie założyła kask. Czekamy na resztę. Pan tłumaczy wszystko, oczywiście Iza wszystko rozumie po hiszpańsku. Coś nie idzie. Dobra, Izy odpalone. I ruszyli. Czy Iza ruszy? Ciśnij gaz. Jest coś, rusza, rusza, rusza. I ruszyła. Jedzie, świetnie. Daje sobie fantastycznie radę. To jest jej pierwszy raz za kółkiem pojazdu spalinowego. I tak sobie spokojnie radzi. No to jest rewela.
Anuś, ty już chyba do spania jesteś. Już coraz bardziej ryzykowne rzeczy robisz. Zobacz, kto tu jedzie, po... Ekstra! Ekstra, Izuś! Pierwszy raz Iza na go-kartach.
O, i Iza też już wysiada. Zdejmuje kask. Fantastycznie jej poszło. Patrzę, co to za kolejka. A to się okazało, że to jest kolejka do gadającego bałwana. Jakichś aniołków, śnieżynek czy czegokolwiek. Albo to ma być podobizna Frozen, bo to też jest taka szansa.
A tutaj można sobie zrobić zdjęcie z bałwanem, z Elsą i ze śnieżynkami. I ostatnia przejażdżka. Filip sobie wybrał łańcuchówkę, a Iza wybrała sobie spadanie.
Pięknie, Iza jedzie sama. Hopa! Teraz Filip. Puść się barierki. Jedzie. Hopa!
A Anna rzutem na taśmę jeszcze tutaj, na karuzelę. Jeszcze 2 minuty mamy do zamknięcia.
A dzieciakom udało się jeszcze tutaj wejść, także po prostu wykorzystany na maksimum czas. Cześć, króliczku! No jeszcze ostatnim rzutem na taśmę, ostatni raz.
O, super!
Wow!
Załapał na koniec.
Iza przed chwilą sama wjechała i to w takim szybkim, szybkim tempie. I już wychodzimy z parku. Izuś, ty chcesz do tego, do domu strachów jeszcze raz?
Jutro też.
Jutro też. Jutro nie, jutro jest poniedziałek. Także normalny dzień. Trzeba się uczyć, trzeba pracować. Także dzisiaj był fajny dzień, pełen zabawy, atrakcji. I myślę, że miło spędzony. I wychodzimy. Ostatnie spojrzenie na choineczkę. I mijamy już park z zewnątrz. Palmy pięknie poświetlane, ale już muzyka wyłączona. Wszystko pozamykane. Zobaczcie, samolot ląduje. Wow!
Też lubię blisko.
A przed nami lotnisko Alicante.
Dominika usypia Anastazję, więc my zostaliśmy wypędzeni na zewnątrz z kolacją. A że jest rzeźko już o tej porze, to i Iza przykryta, i Filip przykryty kocykami. Chyba w boju pierwszy raz te kocyki się przydały, że faktycznie je użyliśmy poza samochodem.